Pochwalony. Witajcie wszystkie baby i chłopy oddzielnie. Znowu się będzie robiło tak, że nie telewizor za mnie, ja za telewizor będę robił. Dzisiaj będę gadał o tym, jak się tamte źro na górze. I dobrze one na górze się źro, to nam dupy nie będą zawracać, nas nie będą źryć. Ten Banaś żelazny, że jest, co on z tym gdzieś tam w tym Krakowie, jak na godziny, że się baby z chłopami grzą, to też patrzcie, jaka durnego robota. Miastowy to nie pomyśli. Skąd on wie, że godzina jemu starczy i za godzinę płacić, z babą się gzić. Tak gdzie niektóra się wczepi, to północy nie puści, a są takie, że całe życie trzymają. To powietrze idź, zrób swoje, nie strugaj wariata po jakichś hotelach na minuty ze stoperem. Ale dajmy jemu spokój. Tenże Banaś żelazny zapowiedział, że ten temu drugiemu suchiemu, Marnowiecki, czy jak jemu tam, to on, że jemu zrobi za te wybory, co się mieli być, a jeśli ich nie było na ustatku. Wszyscy gadali, że to za tego Sasina nie było, ale ten porachował, pomierzył, pobadał. Wyszło jemu, że za to Morawiecki, Marnowiecki odpowiada i gdzie na piętnastego, jak dobrze, żebym sobie przypamiętał, ma ogłosić, co to będzie się z tymi wyborami i Marnowieckim robiło i że jemu do dupy się dobrać. Na drugi dzień w drugą stronę poszło. Suchy, co po bankach kradł, a teraz ludzi okrada, powiedział, puścił na tego Mariana do jego domu, tam gdzie syn z zięciem i, i, i żoną mieszkają, bo to musi być taka familijna kamienica, u nas na wsi też takich kupa, że wszystkie na kupi siedzą, trzy pokolenia. Ja wam powiem, że ja lubię, sam się wychował w takiej rodzinie, to i wesoło, i wódki braknie, to je od kogo pożyczyć. W każdym bądź razie puścił na tego Mariana tę irchę takę. Wy nie pamiętacie, dawniej było to po kółkach, S K R-ach łaziło, po pomach, P G R-ach. Szukało kija dudu, no, szukało wiatru w polu. Puścił tego C B A na niego, że on znowu się za te e, godziny, co najmował, że chałupy jakieś nakupił, a w papierach nie pokazał. Przyczepał z samego rana. One z samego rana te irchi chodzą, bo to człowiek jeszcze nie bardzo przytomny i to one sobie myślą, że prawdę może powie, jak nie za bardzo wie, co się wokół niego dzieje. I patrzajcie, każdy jeden, czy Suki, czy Marian, pierwsze co robi, jak się jemu w papiery zagląda, to że on patriota. Marian gada, że on nie na to siedział cztery lata za komuny, żeby jego teraz Irchę mu e, posyłać. Suchy, że jemu tam jakiś grób kazali ubeki kopać, nie wiadomo co więcej, a na ostatku sam ubeki posyła po innych ludziach. Także to, to wam powiem prawdę, bo ja nie polityk, kłamać nie uważam, że ja na tych durnowatych z tego PiSa to głosował. Ja ba to raz, to kilkanaście razy, ba to sam. A jeszcze drugich durnoty, do durnoty namawiał. Wstyd, że jasna cholera. Taki garb, co se na plecy wziął i taki, co mi sumienie dusi teraz, to ja muszę powiedzieć, że to się płakać chce. Ale kto by pomyślał, tak sami pod Bogiem powiedzcie, to pomyśleliby, że to taki sam złodziej będzie, taki sam durnowaty, jak tamte poprzedni, co żyć nie dawali. No nie, nie zgadnisz człowieka, no nie wisz człowieka, beczki soli zjesz, może wódki wypijesz, nie zgadniesz człowieka. Wszystko, co mogę porobić w takiej sytuacji, to, to jedno, no ja was najmocniej przepraszam, Bóg niech też wybaczy, bo tyle, że się przed wami wyspowiadam i nic, nic więcej. Ale póki się na górze żrą, jeden za porządkiem drugiego, to tylko na dobre dla nas wyjdzie, bo oni się inaczej nie porozliczają za te wszystkie tragedie, co z narodem porobili. Niech się zagryzają jeden za drugim, ale by mocno, a nie tak, tylko po kostkach się poszczepali, bo oni też mają takie niepisane normy, że my nie ruszamy waszych, wasi nie ruszają naszych. Póki co gryzą się na górze, będzie może trochę spokoju. Na dole, a i te szmaty gadają, że już po, po obejściu nosić nie można. Nie będzie trzeba, to, to też drugie dobre. Zostańcie z Bogiem, z Bogiem ludzi.